Witam. W dzisiejszym wideo pokażę, w jaki sposób dodawać nowe produkty do magazynu. Żeby móc dodać jakikolwiek nowy produkt, w pierwszej kolejności musimy mieć dokument przyjęcia. Dokument przyjęcia możemy dodać albo z głównego menu, albo z traya w prawym dolnym rogu. Nowe przyjęcie zewnętrzne pozwala nam wprowadzić nazwę tego przyjęcia, nie wiem, copy 1, 2, 3, 4, datę tegoż dokumentu. Możemy również wybrać dostawcę, jeżeli dostawca jest wcześniej wprowadzony w systemie, oraz jakiś opis, nie mam pojęcia, co tutaj może być, numer dostawy albo cokolwiek. Po kliknięciu utwórz pojawi się nam na dole, na żółtym tle, nowy dokument przyjęcia. Pokazuje nam tutaj nazwę dokumentu, że jest to przyjęcie magazynowe, ile mamy wpisów w tym dokumencie oraz jego datę. Następnie, żeby dodać produkt, używamy przycisku, który znajduje się nad naszymi aktywnymi dokumentami, a przycisk, który nazywa się Utwórz produkt. I teraz wpisujemy numer katalogowy. Ja mam tutaj jakieś numery katalogowe. Wybieram jeden z nich i patrzymy, że ta strona składa się z trzech, można powiedzieć, komponentów. Pierwszy to są istniejące produkty. To jest lista produktów znajdujących się już w naszej nowej bazie danych. Zewnętrzne produkty to są produkty o tym bądź podobnym numerze katalogowym, jak tutaj widzimy z SM lub z T, znajdujące się w Lomagu. Natomiast na samym dole możemy utworzyć nowy dokument, jeżeli załóżmy tutaj wyszukiwanie nam nic nie zwróci, bo nie ma ani w nowym, ani w istniejących produktach, ani w Lomagu nie ma takiego wpisu, to możemy utworzyć całkowicie nowy produkt. Zakładamy na początek, że tworzymy nowy produkt. W tym miejscu wpisujemy nazwę danego produktu, załóżmy będzie to maska. Do jakiego modelu pasuje. Tutaj oczywiście zgaduję, nie należy się tym w żaden sposób sugerować. Jakiś numer inżynieryjny, który będzie w miarę unikalny. Numer katalogowy, ten, który użyliśmy do wyszukiwania. Jeżeli jest ich kilka, to możemy przedzielić je spacjami bądź przecinkami i wpisać jakiś inny numer katalogowy. Podobnie jest z numerem inżynieryjnym, może być ich kilka. Oczywiście wszystko zgaduję. Strona to jest, jeżeli załóżmy, no maska jest tylko, no powiedzmy, że to jest maska przód, bo nie ma innej, ale w wypadku maski oczywiście nie trzeba tego wpisywać, ale gdyby to były światła, na przykład lewe, prawe i tak dalej, albo zawieszenie przednie, tylne. Dodatkowe informacje, tutaj będzie znajdować się jakieś informacje, które są zawsze wspólne dla wszystkich, to jest ważne, dlatego że mamy również wariant produktu i konkretne sztuki produktu. Czyli jeżeli mamy jakąś informację, która będzie zawsze prawdziwa dla każdej sztuki, nieważne czy nowej, czy używanej, czy uszkodzonej, czy zielonej, czy czerwonej, To wpisujemy to tutaj i angielska nazwa, jakiś tam bonnet. Tutaj możemy również rzucić zdjęcia produktu, które są po prostu zdjęciami poglądowymi, nie dotyczą konkretnej sztuki produktu. W tym momencie tylko to jest dostępne. Wariant produktu. Teraz wariant produktu jest tu konkretny wariant danego produktu i jak tutaj widzimy, mamy stan produktu, czyli nowy, używany bądź uszkodzony. Następnie jego stan. Jeżeli jest to produkt nowy, to stany nas nie interesują. W tym momencie jest możliwość wyboru stanu do nowego produktu, ale na razie po prostu trzeba pamiętać o tym, żeby no nie ustawiać stan C w nowym produkcie, bo to nie ma sensu. Natomiast używany może być to stan ABCD wedle listy, która się pojawi. Dodatkowe informacje dotyczące tego wariantu, czyli na przykład jeżeli to jest maska poliftowa, cokolwiek to znaczy, to możemy tutaj napisać, że to jest po lifcie, dlatego że wszystkie sztuki później, które będą wprowadzone, to będą te poliftowe, czyli na przykład jeden wariant, ta maska w przyszłości, co również później pokażę, możemy dodać inny wariant, na przykład przed liftem, tak? Ale nadal będzie to ten sam produkt, ten sam numer katalogowy i tak dalej, pod warunkiem, że numery katalogowe są takie same. Jeżeli na przykład poliftowa maska ma inny numer niż przedliftowa, to oczywiście będą to oddzielne produkty. Ale gdyby było tak, że pod jednym numerem katalogowym kryją się produkty w jakiś sposób różne, na przykład różnym kolorem, to tworzymy wariant produktu, na przykład możemy mieć czerwona, a potem możemy mieć inną maskę, która jest srebrna. I tutaj cena to jest wprowadzana z EPC, może być w funtach bądź euro, w zależności od tego, powiedzmy, że skąd ją sprowadzamy. Załóżmy, że wpiszemy, to jest, nie wiem, 600 funtów. Gdybyśmy chcieli, w tym momencie możemy to od razu wprowadzić, albo może to być wprowadzone później, to jest cena promocji do sklepu albo na aukcję. Gdybyśmy chcieli na przykład sprzedawać te maski taniej, to możemy to wpisać. W większości przypadków przy wprowadzaniu do magazynu nas to nie interesuje. Gdy już mamy wszystko tutaj wypełnione, następną rzeczą będzie dodanie konkretnej sztuki produktu. Czyli załóżmy w komornikach pod konkretną lokalizacją, którą albo sobie wybierzecie, albo jeżeli powiedzmy takiej lokalizacji nie ma, KT2D na przykład łamane przez D1, nie ma jeszcze takiej lokalizacji, możemy ją dodać od razu tutaj. Ile sztuk? Powiedzmy, że w tym momencie mamy dwie takie maski i one obie będą pod tą samą lokalizacją. Tu też może się pojawić dodatkowy opis, na przykład stan mamy C, czyli jakieś rysy, to napiszemy głębokie, głębokie rysy. Jeżeli ta maska, powiedzmy, ma unikalny identyfikator, bo jest jedyna w swoim rodzaju. Nadamy jej numer na przykład M01, czy załóżmy nawet M1, to w ten sposób utworzymy powiedzmy tą jedną sztukę maski. Gdybyśmy chcieli dodać drugą, możemy dodać jedną więcej i tak samo wpiszemy M2, czyli załóżmy to będzie maska M1, to będzie maska M2, obie są w stanie C, obie załóżmy mają głębokie rysy i otarcia, załóżmy ta druga ma, tak? I w tym momencie tworzymy te nasze dwie sztuki produktu. I teraz, gdy jesteśmy w naszej stronie podglądu produktu, to widzimy, tu znajdują się dane konkretnego produktu, u samej góry dane jego wariantu, a tutaj następnie dwie sztuki, które w tym momencie widzimy, są po jednej sztuce w dokumencie przyjęcia, dlatego są na żółtym, to są tak jakby towary przychodzące, one jeszcze nie są wprowadzone, nie są powiedzmy jeszcze na półce, tylko ktoś na komputerze z nimi pracuje. I załóżmy w tym momencie stwierdzamy, że OK, to wszystko, co chcieliśmy z tego kopa 21231 wprowadzić. Możemy sobie zobaczyć, czy wszystko się zgadza. Są dwa elementy, nadane im są unikalne ID i możemy teraz to zapisać. Jeżeli potrzebujemy przywieszki, a pewnie potrzebujemy, to możemy do każdego poszczególnego produktu wydrukować przywieszkę. Każda z rzeczy tu wprowadzona, jeżeli ma załóżmy unikalne ID albo jakieś unikalne opis i tak dalej, będzie miała swoje unikalne ID, czyli będzie potrzebowała unikalną przywieszkę. Gdyby było tak, że ta ilość jest powiedzmy 5, to po prostu możemy wydrukować 5 takich samych przywieszek, ale jeżeli mamy różne produkty z różnymi ID, to te przywieszki muszą być unikalne, to później będzie potrzebne. Kliknięcie raz wydrukuje nam jedną przywieszkę. Możemy też wydrukować je wszystkie, klikając na ten żółty przycisk powyżej. Jeżeli będziemy mieli na przykład dwie maski ID 617, kliknięcie wydrukuj wszystkie przywieszki, wydrukuję w sumie trzy przywieszki, dwie 617 i jedną 618. Po tym jak już to zrobimy, stwierdzamy, tak, wszystko się zgadza, zatwierdzamy i dokument przyjęcia zostaje zatwierdzony. W tym momencie nie możemy już z niego nic usuwać, możemy tylko zrobić podgląd albo wydrukować jeszcze jedną bądź też wszystkie przywieszki. Już po fakcie, gdybyśmy na przykład potrzebowali mieć dwie albo z jakiegokolwiek powodu poprzednia się zniszczyła, albo pies ją zjadł. I de facto to by było na tyle. Jeżeli teraz pójdziemy do szukaj i załóżmy tutaj sobie wpiszemy 617, to zobaczymy, że wyskoczy nam między innymi nasza pięknie nowo dodana maska i ilości są już na zielono, gdyż jest już to wprowadzone na magazynie. Gdyby teraz ktoś chciał złożyć zamówienie, to będzie mógł złożyć zamówienie na tę maskę, gdyż ona już jest wprowadzona w magazynie. Tu też widzimy, pojawiają się zielone sztuki na zielonym tle. Również z tego miejsca możemy wydrukować przywieszkę, bądź możemy zobaczyć historię danej sztuki.
Kolejna rzecz, nowy dokument przyjęcia, jakiś tam kolejny kop. I dodajemy po raz kolejny dokument, po raz kolejny jakiś tam produkt. I załóżmy w tym wypadku chcemy połączyć tę poduszkę kierowcy, bo ona jest w Lomagu, chcemy ją przenieść do nowego programu. Więc klikamy sobie tutaj połącz i w tym momencie zobaczymy taki sam formularz jak przy dodawaniu nowego produktu. Różnica jest taka, że niektóre elementy będą już wypełnione, tak jak nazwa zostanie po prostu skopiowana z Lomaga. Tak samo program spróbuje rozróżnić modele i uzupełnić je tutaj. Resztę niestety musimy zrobić ręcznie, na przykład przenieść kolor do koloru w wariancie produktu. Chociaż jeżeli na przykład, bo nie wiem, ale załóżmy, kolory mają swoje unikalne numery katalogowe, więc jeżeli jest to pod tym numerem katalogowym nie może być innego koloru, to możemy tu wkleić trufę, możemy też wkleić w dodatkowych informacjach. XJ351 to się zgadza, numer katalogowy przenosimy do numeru katalogowego, numer inżynieryjny tutaj. Pamiętamy, że musimy pododawać kreski. Język angielski przenosimy tutaj. Jeżeli pozostaną nam spacje, nie szkodzi, program sam je pousuwa, nie trzeba się o to martwić. Załóżmy, że jest to nowy produkt. Tutaj zawsze jak sobie przewijamy, to mamy informacje z Lomaga zostają u góry na tym niebieskim tle. Więc teraz dodajemy jedną sztukę. Widzimy, że jest w tej lokalizacji Grześ P0F1. Możemy tutaj ją dodać, bo nie ma, jest jedna sztuka, więc wpisujemy jedna sztuka. No Grześ to jest chyba smugawa, tutaj się nie znam, wybiorę w ten sposób. I w tym momencie tworzymy naszą sztukę, prawda, w tej lokalizacji już wprowadzoną w nowy program magazynowy. W tym momencie, ponieważ ja niestety nie mam możliwości ingerencji, mogę tylko wyświetlać dane z Lomaga, ale nie mogę tam w żaden sposób nie ingerować, to musimy sobie w oddzielnym oknie otworzyć Lomaga i stamtąd powiedzmy tą zmienić ilość na 0, bo już wiemy, że jest to w nowym programie magazynowym, tam usuwamy, znaczy bodajże nie możemy chyba skasować wpisu, ale możemy ustawić jego ilość na 0, więc ustawiamy na 0 i po prostu zapisujemy nasz produkt. Tak, no najpierw oczywiście dobrą praktyką jest wejść, zobaczyć, czy wszystko się zgadza, wydrukować przywieszki, po czym zapisać i gotowe. Trzecia rzecz, załóżmy, Niech będzie ta sama nieszczęśliwa nasza poduszka kierowcy, tak? Gdybyśmy w tym momencie, zobaczymy ją tutaj, że została dodana, zgadza się. Gdybyśmy w tym momencie poszli do dodania nowego produktu i jeszcze raz wpisali ten sam numer, to zobaczymy, że tutaj zmieniło nam się już z połącz na zobacz warianty, bo mamy już produkt, który został niejako połączony, a po drugie tutaj również pojawia się ten produkt. Tutaj coś wcześniej tworzyłem bez sensu. Tutaj mamy poduszkę kierowcy z danym numerem i załóżmy, chcemy dodać taki sam produkt, ale w innym wariancie, bo na przykład używaną poduszkę kierowcy. Tak? Jak widzimy, ta jest nowa w kolorze trufla. My klikamy teraz dodaj nowy wariant. Wszystkie dane produktu są już znane, nie do zmiany. Natomiast my tworzymy używany stan A. Dodatkowe informacje w tym wypadku nas powiedzmy nie interesują. Kolor powinien zostać ten sam. Cena z JDPC, jeżeli jest, bo nie jest to pole wymagane. I w tym momencie możemy utworzyć wariant. Jedna rzecz, którą tutaj być może <clears throat> zauważyliśmy, nie możemy dodać sztuk produktów. Dlaczego? Dlatego, że nie mamy aktywnego dokumentu. Musimy stworzyć nowy dokument przyjęcia, załóżmy, nie wiem, GSP24, dostawa jakaś tam, dostawca, no to powinniśmy teoretycznie wybrać GSP24 oraz to co z tira, tak. Nie jest to pole wymagane. I w momencie, kiedy mamy utworzony magazyn przyjęcia, możemy zacząć dodawać poszczególne sztuki. I one się pojawią w dokumencie przyjęcia. Dokument przyjęcia później będziemy mogli zobaczyć. Tak, dwie sztuki. Drukujemy przywieszki, zatwierdzamy, gotowe. I w tym momencie, jeżeli w naszym szukaniu produktów wpiszemy, załóżmy nasz numer CD2D i tak dalej, to pojawią nam się dwa wpisy, no trzy wpisy, bo tutaj wpisałem jakąś totalną bzdurę, ale te, które z dzisiejszej prezentacji nas interesują, to są te dwa wpisy. Poduszka kierowcy nowa i poduszka kierowcy używana stan A. I to chyba w tym momencie na tyle, jeśli chodzi o dodawanie produktów. Reszta w kolejnych wideo. Dziękuję, do usłyszenia.